Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a jak widzicie, dziś mamy pojedynek Liverpool kontra Manchester City, no i kontra Bayer Leverkusen. Chociaż Florian Wirtz przeszedł do Liverpoolu za kupę kasy, no masakra. I patrzcie to, jeżeli on byłby w Liverpoolu teraz, to byśmy mieli saszetki Liverpool kontra Manchester City aktualnie, ale jeszcze jest Bayerze Leverkusen tutaj na tej karcie, więc dopiero w przyszłym sezonie będzie można takie pojedynki robić. Tutaj w ogóle mamy Liverpool ze starym logiem, a tu <laughs> mamy z nowym. Tak zrobili. No właśnie, że dodali takie nowe logo. No i co? Mamy te saszety. I no chyba będziemy musieli zacząć. No ostatni pojedynek, jeżeli nie oglądaliście, był w niedzielę. No tam trochę powpadało. Tak dwie specjalne karty tak naprawdę mu wpadły. Ale no polecam obejrzeć, jeżeli nie oglądaliście. I zostawić łapeczkę w górę, tu i tam, bo to pomaga w promowaniu filmu na tym YouTubie. Co? Na początku mamy Klub Badge FC Bayern Monachium. Chyba Bayern też chciał kupić tego Floriana Wirtza, ale im się raczej nie udało. Finansowo by <laughs> ich zmiotło. Oni raczej nie wydają tyle pieniędzy na piłkarza. Leroy Sané z Bayernu, bazóweczka. Będziemy odkładać tak na razie. Mamy Frederica Aursnesa z Benfiki. Z Atletico Madryt Rodrigo de Paul. I mamy Dominator Magician João Neves, Benfica. Często się trafia. I tutaj chyba widzę Fluo. Dokładnie. I to jest numer 401. Johan Bakayoko. 403 bardzo rzadko się trafia. I bardzo dużo osób chce ode mnie kupić. W ogóle jeżeli brakuje wam jakiś karton, to zapraszam na Vinted. Link w opisie jest. Sprzedaję karty powtórkowe. I bardzo dużo osób już uzupełniło ze mną braki swoje. Albo większość braków. O, się porwała. Słabo paka. Dobra. Mamy to, mamy to. I zobaczmy. Czekajcie. Tak od tyłu są? Czy ja jakoś źle otworzyłem? Może zawsze tak są, a ja po prostu coś pomyliłem. Jeremy Doku, Manchester City. Pierwszy punkcik. Czekajcie, nie mieliśmy. A tutaj w ogóle klub Badge to jest jako bazówka. Jako bazówka, Daniel, pamiętaj o tym. Mamy Samuela Chukwueze w AC Milanie. On gra jeszcze? Jakoś go kurde nie kojarzę, powiem wam. Oglądałem tam parę meczy Ligi Mistrzów, ale może średnio oglądałem. Çalhanoğlu, Inter Mediolan. Mamy Titan, Ronald Araujo. Piękny traf z FC Barcelony, ale nie mamy tu pojedynku Barcelony. Tylko Manchesteru City, John Stones z Bayer Leverkusen i Liverpoolem. I mamy tutaj fans favorite Johan Bakayoko.
Nie trafiliśmy Bakayoko? No właśnie, tutaj trafiliśmy. Dwa razy Bakayoko mamy. Dobra, teraz saszeta z Liverpoolem. No, Liverpool. Jak ktoś trafi Momentum, wiecie, któryś z nich Momentum, to automatycznie wygrywa odcinek. Umówmy się, że to będzie wygrany odcinek. Jeżeli któryś z nich się trafi znowu. Oczywiście Salah nie może się trafić, ale Gakpo, Phil Foden i Wirtz mogą. Gakpo to w ogóle chyba dwa razy trafiłem. Claudio Echeverri. Bozóweczka. <clears throat> Mamy Axela Witsela. Kolejną kartą jest Samuel Gigot z Marsylii i dominator Kylian Mbappé. Ale znowu pojedynek jest inny. Mamy pomocnika. Jest szansa, tu będzie pewnie fans favorite. A nie, kapitan Lautaro Martinez, Inter Mediolan. A tutaj może być Florian Wirtz jako jedyny pomocnik z Momentum. Ale nie, Bernardo Silva. No Manchester City tutaj raczej wygra, bo to właśnie chodzi o to, że innych klubów nie ma. Liverpool i w tego Bayer Leverkusen nie ma na tych kartach. Więc bierzemy teraz saszetę z Haalandem z Manchester City. W sumie Florian Wirtz też tutaj jest, więc śmiesznie, bo tu mamy Liverpool, Szoboszlaja i właśnie Liverpool, a tu mamy Manchester City i Bayer Leverkusen. Nie zauważyłem wcześniej, jak mówiłem o tym, że on w Liverpoolu teraz gra. Dobra, odwrócimy sobie tak teraz. Mamy Kyliana, Kyle'a Walkera, znaczy się. Ej, mamy tam coś ciekawego. Jakąś legendę. Kapitan Kyle'a Walkera, zaraz go dodamy tam. Eldar Civic. Mamy Farisa Mubagne z Marsylii. Z Manchesteru City Manuel Akanji. Oj, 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 to będzie pogrom. Chyba będę układał tak obok siebie. O, tak będę ich układał. Mamy Titan Ibrahim Cisse. Tu mamy znowu właśnie tego kapitana i mamy legendę Andrés Iniesta. Piękna legenda FC Barcelony. Ustawimy sobie może go tutaj, niech się błyszczy tam. I co, teraz jaka saszeta? Chyba z Liverpoolu teraz. 4 nam zostały. Mamy bramkarza. To będzie Alisson z Liverpoolu. Pierwszy punkt dla Live. Jak już tu jest 5-1. Masakra. Ależ pogrom. Mamy Tomiyasu z Arsenalu. A tutaj będzie Wirtz. A jednak nie. Pablo Barrios. Atletico Madryt. I dobra, jakby to teraz otworzyć?
Tutaj mamy fans favorite pewnie. Dokładnie. Jose Maria Jimenez. I teraz tak. Chyba tutaj nie będzie nic ciekawego. Magician Kai Havertz. A tutaj? Tak dotykam, dotykam. Chyba błyszcząca jakaś. Fluo Gabriel Martinelli. Z Arsenalu posypało nam sporo teraz. Czekajcie. O, trzech piłkarzy w jednej paczce chyba? Tak mi się kojarzy. Więc ładnie. Jakby tak Liverpool zrobił, no to dogoniłby prawie Manchester City. Mamy saszetę z Manchesteru City, z Manchesterem, z Haalandem. Mamy Christiana Pulisica, AC Milan. I tu mamy Fluo Gavi. Z FC Barcelony Gavi. Niestety nikt do pojedynku. I mamy 345 Magician Jude Bellingham. A czekajcie, to jest specjalna karta. Dokładnie. I patrzcie, mamy Jude'a Bellinghama również na bazówce. Śmiesznie. Dwa obok siebie znowu. I Mateo Darmian z Interu Mediolan i z Benfiki Dawid Neres. No, ale że Florian Wirtz nie trafił się ani razu. W ogóle nikt z Bayeru Leverkusen. Nie wiem, czy to słychać, ale ja cały czas ziewam za kamerą. <laughs> Bardzo was przepraszam, ale no nie mogę. Ej, odwrócona karta, jakieś fluo. Dobra. Lecimy z tym. Konrad Laimer, bazóweczka. Bramkarz Mike Maignan, AC Milan. Pomocnik Alejandro Grimaldo. Pierwszy punkt dla Bayer Leverkusen. I mamy tutaj, czekajcie, jak to odwrócić? Dobra, tak może weźmiemy. Fans favorite Theo Hernandez z AC Milanu. I tutaj weźmy to najpierw. Titan Jan Oblak z Atletico Madryt. Odkładamy tu. I tu będzie jakiś fluo. Tak jest. Federico Di Marco Inter. No powiem wam, że Manchester City tutaj rozbił rywali. Dobra. Żeby tutaj sobie nie zaspoilerować. Dobra, nie widać żadnej, nie widać żadnej. Dobra. Jong Eun Lim. <laughs> Nie umiem czytać tych nazw. Ryan Flamengo z PSV. Obrońca Carlos Augusto z Interu. Titan Mathias de Ligt. Tu będziemy mieli fansa pewnie. Nie, kapitan. Rongier z Marsylii. I ostatnią kartą jest Fluo Alejandro Grimaldo. No, dwie brameczki. Obrońca strzelił. Czy to jest jako... A, on jest jako pomocnik, dobra, to nieważne. Dwie bramki pomocnik strzelił. Alejandro Grimaldo.
Przepraszam was bardzo. I to są wszystkie nasze paczki, niestety. Manchester City nastrzelał na początku, potem nic nie trafiał. Liverpool chciał powalczyć, ale <laughs> trafił tylko bramkarz. I potem Grimaldo jeszcze na sam koniec, żeby po prostu stylu nie było. Strzelił dwie bramki, więc Liverpool przegrywa pojedynek. Drugie miejsce ma Bayer Leverkusen, a pierwsze Manchester City z Philem Fodenem na czele. Oczywiście bramki nie strzelił podczas meczu tutaj, ale Manchester City wygrywa. Nawet bez tych FIFA Club World Cup oni wygrywają, mają 3 punkty. Więc co? Rano to nagrywam. Mamy legendę Andresa Iniestę jeszcze. Więc pięknie. Taki najlepszy traf z tego odcinka. W ostatnim też była legenda. Więc co? Zapraszam Was do obejrzenia poprzedniego, do zostawienia tutaj łapki w górę i tam. I do zobaczenia jutro. Cześć!